Kiedy kierowca jest delegowany, to tylko dla przypomnienia, myślę, że to już wiesz doskonale, czyli wyłączenie, wyłączenie z delegowania na pewno tranzyt i przewozy bilateralne, czyli z Polski i do Polski, czyli importy i eksporty tak zwane, plus żeby Unia, żeby to uatrakcyjnić, jak ja to mówię, dodała nam dwie dodatkowe operacje cross-trade'owe, cross-trade'owe w odpowiedniej konfiguracji, tak zwanej jeden plus jeden albo zero plus dwa, za chwileczkę to o tym opowiem, które to operacje dodatkowe cross-trade'owe też będą wyłączone z delegowania. Więc o tym za chwileczkę na przykładach. Objęcie delegowaniem to są przewozy typu cross trade, czyli przewóz z państwa B do państwa C, to myślę, że jest jasne, czyli na przykład z Niemiec do Francji, z Belgii do Holandii, z Czech do Szwecji i tak dalej, i tak dalej, z Wielkiej Brytanii do Rosji na przykład, czyli do krajów trzecich również to będą przewozy cross-trade'owe. Oczywiście nie wszędzie będziemy li- musieli liczyć odcinki zagraniczne, bo pakiet mobilności dotyczy Unii Europejskiej i krajów E O G. Natomiast jeszcze kabotaże w to też wchodzą, czyli cross trade i kabotaż. Co się wiąże z objęciem delegowaniem, to już mówiłem na jednych, na kolej, na poprzednich moich szkoleniach. Jeżeli jesteś po raz pierwszy, tak jak Barbara jest po raz pierwszy, to zachęcam Ciebie do sprawdzenia naszego, mojego, naszego kanału na YouTubie, Akademia Czas Pracy Kierowców, tak się nazywa kanał na YouTubie. Tam jest spora część zapisu z moich różnych szkoleń, które od trzech lat prowadzę, od września dwa tysiące osiemnastego roku i tam jest prawie chyba dwieście filmów, które, do których Cię oczywiście zachęcam. Zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału, żeby nie przegapić i naciśnięcia dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu, który regularnie dochodzi na ten kanał. Więc jeżeli Cię interesują inne moje szkolenia, zapraszam na ten kanał. I jeżeli chodzi o rozwinięcie tych szkoleń, to na sklep kropka instal kropka p l tam znajdują się nagrania z wcześniejszych webinarów, tych płatnych, z przykładami z programu Fortrans. Tam również można sobie zakupić, jeżeli ktoś chce takie nagranie z poprzednich moich webinarów. Wytyczne Komisji Europejskiej są dostępne na stronie Komisji Europejskiej, ale tak jak powiedziałem, jutro w mailu, w bonusach będą dla Ciebie po polsku, więc będziesz mógł, będziesz mogła sobie je w P D F-ie zapisać i na spokojnie przejrzeć. Ja za chwileczkę pokażę, jak te wytyczne wyglądają, natomiast nie będziemy się dzisiaj, nie będziemy czytać tych wytycznych wszystkich, bo tego jest bardzo dużo. Natomiast ja jakąś esencję tego wrzuciłem do slajdów, chodzi o te liczenie tych odcinków delegowania, jak to liczyć. No i myślę, że o tym sobie głównie dzisiaj porozmawiamy, plus rozliczenie ewidencji czasu pracy. W tych wytycznych między innymi jest informacja o przejazdach na pusto, tak zwanych przejazdach bez ładunku. Czy podróż bez ładunku jest tak samo traktowana jak tranzyt, czy jednak inaczej, czyli czy jest wyłączona z delegowania, czy nie jest wyłączona z delegowania. No i tutaj Komisja Europejska w swoich wytycznych podaje, że podróż bez ładunku jest zwolniona, jeżeli jest przeprowadzona, jeżeli następstwem tego przewozu na pusto jest operacja dwustronna, czyli bilateralna.
Wtedy ten przejazd na pusto będzie zwolniony z delegowania, nie trzeba zgłaszać do systemu I M I i nie trzeba wyliczać tej płacy zagranicznej na ten, za ten odcinek. Natomiast jeżeli ta operacja przejazdu na pusto, następstwem tego przejazdu na pusto jest na przykład kabotaż albo jest zdarzenie typu przejazd, przewóz typu cross trade, wówczas już od tego momentu przejazdu, czyli od zrzucenia się w transporcie międzynarodowym, czyli ten odcinek przejazdu na pusto, dolotowy do najbliższego cross trade'u bądź kabotażu, również będziesz musiał wliczyć do czasu pracy na terytorium tego kraju. Więc wszystko zależy od tego, co następuje po, po tym przejeździe na pusto, wtedy albo liczysz ten odcinek, albo nie. Będę jeszcze o tym mówił na przykładach, podając przykłady z programu Fortrans, że być może dla większości z Was liczenie tych odcinków, czy takie dokładne, precyzyjne liczenie, być może nie będzie miało sensu. Dlaczego? Powiem o tym. Natomiast jeżeli chcemy to robić zgodnie z zasadami, to jak najbardziej te załadunki, rozładunki powinniśmy wiedzieć, w których momentach następowały i do odpowied- w odpowiednim miejscu w programie te rozładunki i załadunki wrzucać, ale da się też wyliczyć ewidencję czasu pracy bez w ogóle zabawy w załadunki i rozładunki, czyli liczenie wszystkich odcinków od granicy do granicy, wszystkich, wszystkich, nawet tych bilateralnych, co i tak generuje, jak za chwileczkę pokażę Ci na przykładach w programie Fortrans, generuje niekoniecznie aż tak duże wynagrodzenie brutto kierowcy, żeby się tego bać.